Cześć.
Cześć. Dzisiaj zagramy w iLife Gold Edition.
A na pewno.
Na pewno. Lepki w prezencie.
Dobra, lubisz to?
Buty. W prezencie kolejnym. Jeszcze 3 prezenty, nie wiadomo skąd. O, kapelusik, ale słodki.
A buty skąd?
Z prezentów. Koszulka, która niezbyt mi się podoba. I misiu.
A od kogo te podarki?
No różnie. Znaczy od gry. Za na przykład wykonywanie zadań.
Okej.
Dobra, nakarmię Franka. Szopkę. A, chory. Nie. Tylko które tabletki dla niego mam wziąć?
To ciacha takie sobie mu.
Okej, to nie wiem, które mam dla niego wziąć lekarstwo.
Weź to żółte.
Nie ma żółtego. To poza tym to jest Franek.
Aha.
No. No, już piję. Kończę? Kończę. Okej, teraz.
Weź
No, potem. Teraz ma tylko 3 osoby.
Ale zajeżdża.
No. Dobra, wezmę teraz gwizdek.
Daj mu jakiś
Jej! Dostałem 10 monet. Więc Zakup. Nie, nie to. Muszę trafić. Strzelam teraz. Ostatnia szansa.
Dobra. A i podobno
Wiem, że zero.
Baranek płacze.
Nie. Nie, haha. Teraz nie ten. No, muszę go położyć spać i jestem ten. Nie mam już tego na lekarstwo kolejne, więc mam 8, a potrzebuję 50. Więc jutro dopiero będzie zdrowy.
Usypiasz?
Tak, kładę go spać. I od razu muszę go przykryć. Żeby potem się nie O. Dobra, zagram jednak w ten w węża, bo Franek był chory i już nie miałam jak leczyć, więc... Bo nie trafiłam z lekarstwem, więc zagram sobie w coś. O, tam akurat ktoś chyba zginął, jak ja się odrodziłam. Okej. Już jestem w sumie długa, bo mam 5000 nie wiem czego jedzenia. Dopiero się odrodziłam. Więc... Oj.
Ekstra. O, to było długie. Już 10 tysięcy. 12 tysięcy już mam. Tutaj jest. A nie, ja mam 17. Nie. Za szybko. Przez przypadek kliknęłam. No, reklamy są najbardziej są wkurzające reklamy. Zero mam. Idę na środek. Okej, idę bardziej na środek. Bo na razie mam duże szanse. Jestem mała.
Kalcia 123.
Okej, idę na środek szybko. Ale duży wąż. Okej, jestem w miarę na środku, tylko muszę szukać. A nie, tam jest bardziej duży. Więcej węży, prawie wpadłam w węża. O, ktoś. Okej, zaraz będę w centrum. W którym się najwięcej dzieje. Tak, to jest moje centrum. Dobra. Bardziej przy brzegu. Idę bardziej na środek. Nie. Całuję. Spadam węż. Dobra, może nie w tą wersję, tylko... Okej, już się załadowało. I play online.
W ogóle nie ma jeszcze, nie w topce, <laughs> tam do góry. No i mam 25. 20, 15. Okej. Ale
Black Week teraz w Media Expert.
kolejna reklama.
K.
Chciałam zrobić przerwę, żeby powiększyć sobie węża, ale niestety mi się nie udało.
Czemu?
Bo zginęłam. Dobra, idę na środek. Wow, ale było blisko.
Bo Toca Boca już działa.
Potem. Okej. Dobra, może to mi bardziej się powiedzie. Ekstra. Okej, teraz jestem o wiele dłuższa. Mój pierwszy raz mam taki wynik tu na dole jest pod mapką. Na wyniki mam 1001.
A ile?
Niektórzy mają po 17 tysięcy. No, dobra. Zjadłam jednego. Wygrałam. Okej.
I kolejny wąż. Co prawda już mniejszy. I zjedzony. Chociaż przez przypadek, ale zjadłam go. Okej. Idealnie. Kolejny zjedzony. Okay. Zjadłam go już. Nagle jak jestem taka większa, to już mi się wydaje, że jest tak dużo węży, jak byłam taka mała. To miałam mniejszy chyba dystans widzenia. I mi się wydawało, że jest o wiele mniej węży. Mam 2000 już. Dobra, kolejny. Okej. Kolejny. Już mam 4000.
Wow.
I niedługo będę może w topce. Okej, jednego uwięziłam. Długo jeszcze go tak będę otaczać. Nie ma szans i dobrze o tym on sam wie. I tak się buntuje. O, idealnie. Jedna kupeczka zjedzona. I kolejny wąż. I zjedzony kolejny. Już mam 6000. Ponad.
Ok. W kółeczku. Jeszcze nie jestem w topce. Mam już 6000. Nie. Zginęłam. Wpadłam w niego. Może na tym spróbuję takiego zrobić. Tak zrobić spróbuję. Tylko wystarczy kilka dużych. O! Czy jak się ma speeda, to wtedy nawet jak coś wpadnie w kogoś, to ten? O, kolejny. Jeszcze nie mam 1000 nawet. Może niedługo spróbuję coś otoczyć. Ten tutaj w środku otoczę. Nie. <laughs> Może na razie tyle i potem kolejny odcinek zrobię, nie wiem z czego. Stoki. Pa.